Przeszliśmy już bardzo taką głęboką, myślę, i dobrą drogę w czasie naszych rozważań roratnich. Dzisiaj rozpoczynamy szóste mieszkanie. I tak naprawdę tym szóstym mieszkaniem moglibyśmy się zająć przez kolejny adwent, dlatego że w twierdzy wewnętrznej Teresa opisuje prawie w połowie swojego dzieła to mieszkanie. Więc na pewno nie uchwycimy wszystkiego, bo się nie da. Ale to, co jest bardzo ważne i to, co wierzę, że będzie się powtarzać jeszcze dziś i jutro, to, że jest to temat zaręczyn u Teresy. To szóste mieszkanie, to myślimy zaręczyny. Teraz w jedności z Jezusem Teresa mówi, że podążamy w przestrzenie samej Trójcy Świętej, czy w doświadczenie wejścia w taką relację. I przemieniony w motyla uczysz się żyć Jego życiem, uczysz się, pisze Teresa, niejako latać, widzieć wszystko z wysoka, szerzej, dalej, więcej, głębiej. Człowiek zachwyca się wtedy pięknem i dotyka tajemnicy piękna Boga. Ale jego wnętrze nadal wymaga pracy i nie chodzi już teraz o pracę jako walkę z grzechem, czy mozolne staranie się unikania być starym człowiekiem. Tutaj chodzi jakby o taką nową naukę, nowego życia. Że zaczynamy żyć już zupełnie inaczej, w innej jakości, w innej perspektywie, więc uczymy się być nowym człowiekiem, bo nim jesteśmy. Oswajamy się niejako ze światem Boga, zaczynamy go coraz bardziej poznawać, a to wiąże się z wieloma próbami. U Jana od Krzyża nazywa się to bierną nocą ducha, która ostatecznie oczyszcza myślenie i pragnienie. Teresa opisuje to w bardzo podobny sposób, nie nazywając tego tak wprost. I to, co warto jest zauważyć, że do zjednoczenia z Bogiem zaproszony jest, i Teresa o tym mocno mówi, cały człowiek. Że wymaga to od człowieka wszystkich sił. I tak jak wola, pamiętamy we wcześniejszych mieszkaniach, jakoś wysuwała się na prowadzenie, nie? Tak tutaj, w szóstym mieszkaniu, potrzebne nam są już wszystkie władze. To znaczy człowiek chce się spotykać z całym człowiekiem, a więc nasza zmysłowość, emocjonalność, nasza psychika, nasz rozum i wola. Wcześniej zmysły i emocje, nie, były jakoś wyciszone. Nie? Budował Bóg i pociągał naszą wolę. Teraz zaprasza nas w tym szóstym mieszkaniu do tego, żeby to wszystko stało się, nie, w Nim. Żeby cały człowiek się z Nim spotkał. Więc w szóstym mieszkaniu zostaje niejako wciągnięty cały człowiek w zjednoczenie z Bogiem.
I co się zaczyna dziać, że teraz te władze, takie jak rozum, emocje, nie wiem, nasza psychika, zostają niejako przebudzone i oczyszczone. I tak naprawdę Bóg uczy w tym szóstym mieszkaniu ich używania, nie? W jaki sposób? Poprzez różne przejawy swojej obecności, przez różne łaski mistyczne, jak i przez trudne ciemności. I w ten sposób człowiek uczy się kochać całym sobą. Do takiego momentu, i o to chodzi w naszej drodze podążania ku Bogu, że niejako my się stajemy miłością. Cały człowiek. Nie? Wracamy do tego pierwotnego planu, który Bóg złożył w nas. I święta Teresa widzi to doświadczenie jakoś w świetle, to znaczy bardzo pozytywnie. Święty Jan od Krzyża widzi tutaj dużą ciemność. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że trudno jest tutaj powiedzieć i uchwycić, że będzie tak albo tak. W ogóle myślę, że kiedy idziemy tą drogą, to widzimy i pamiętamy, że te mieszkania, tak, te komnaty, czyli te etapy, one mają jeszcze wiele innych pomieszczeń, tak? Więc nie da się tak włożyć wszystkiego w jeden worek. I jeśli Teresa pisze z taką nadzieją, a Jan od Krzyża pisze od takiej strony ciemności, to to już pokazuje, że w tym mieszkaniu jest bardzo wiele miejsca na takie ekstremalne skrajności, o czym też za chwilę. To, co jest dalej jakoś ważne, że warto, i Teresa to mówi, zauważyć pewną zmianę, że od czwartego w zasadzie mieszkania Teresa, kiedy mówi o człowieku, o tym spotkaniu, albo kiedy mówi o duszy, to używa zamiennie takiego określenia jako przestrzeń oblubieńcza. Zaczyna pokazywać, że to, do czego my dążymy, to jest bycie z oblubieńcem. W szóstym mieszkaniu zatem dochodzi do tych zaślubin z oblubieńcem, ze Stwórcą. I nie dzieje się tutaj jakby tak naprawdę nic niezwykłego, pisze Teresa, gdyż do takiej relacji powołany jest każdy chrześcijanin przez łaskę chrztu. Można tak powiedzieć, że my zaczynamy dopiero wszystkimi władzami odkrywać, kim my jesteśmy. I jakby zajmować też w naszym odniesieniu do siebie właściwą perspektywę. Widzimy obraz Boga w nas. I oczywiście w tej relacji nie chodzi tylko o oddanie siebie Bogu, ale człowiek, kiedy wchodzi do tego szóstego mieszkania czy szóstych mieszkań, nie wyobraża sobie życia bez Boga, bo jeśli odkrywa, że on staje się miłością w Bogu, czyli miłość Boga staje się w nim, to trochę tak jak się zakochasz i już nie wyobrażasz sobie życia bez tej drugiej osoby.
Coraz bardziej za nią tęsknisz. I Teresa mówi, że Bóg zrobił już wszystko. Nie? Przyszedł na ziemię, umarł, zmartwychwstał i powiedział ci, że chce ciebie z sobą. To jest życie, które jest prawdziwym życiem. I sama relacja oblubieńczej więzi to nie jest temat, który Teresa podaje w twierdzy wewnętrznej. Ten temat widzimy już w Słowie Bożym, w pismach Starego Testamentu. Widzimy u świętego Pawła. Więc chodzi o co? Że Teresa odkrywa, że to jest cel naszego życia i na tym będzie polegać wieczność i daje nam to, co jest dla nas pewnie oczywiste, ale w tej relacji, nie, celem jest wzajemne odbijanie własnej piękności. Takie ładne zdanie mówi, że przyciąganie siebie nawzajem. Bóg przyciąga nas, my przyciągamy Boga. I ta świadoma relacja oblubieńcza zaczyna się właśnie zaręczynami, ale to są, Teresa mówi, takie dramatyczne zaręczyny. Nie? Jak widzimy nieraz, u studentów to fajnie widać, nie? Ale też macie znajomych, nie? Że potem, nie? Ten pierścionek, nie? Jakieś tło, tutaj zima, nie? W różnych okolicznościach, nie? Radość. Teresa pokazuje to zupełnie inaczej. Nie? Te zaręczyny, chodzi o to, że tutaj Bóg i człowiek mają siebie wybrać definitywnie i musi spłonąć między nimi wszystko, co by przeszkadzało w tej miłości. Wszystko. I tutaj wszystko ma być tylko dla Boga, w Nim, z Nim, a nic bez Niego. I dlatego to szóste mieszkanie otwiera się czasem na różne cierpienia, które człowiek ma wrażenie, że są dla niego nie do zniesienia. Mogą to być choroby, prześladowania, oskarżenia, niepowodzenia, szyderstwa, obmowy, wątpliwości ze strony spowiednika czy Kościoła, nawet prześladowanie ze strony Kościoła, oschłość na modlitwie, ciemność w wierze, pustka w nadziei, niemoc w miłości. Jak ktoś z was to słyszy, to chce się zaręczać, nie? Ale wiecie, że to doświadczenie nieraz my już przeżywamy, nie? Dlatego mówimy, że te mieszkania się przenikają. To nie jest tak, że przeszedłeś już, przeskoczyłeś, nie? Tylko naprawdę to światło jakoś nas przenika. I w tym stanie człowiek czuje się wewnętrznie wypalony, a to wszystko po to, mówi Teresa, by nabrał dystansu do siebie, do swoich odczuć i do darów Bożych. I mówi tak, po co to jest wszystko? Te doświadczenia. By zmysły kochały, nie postrzegając, by emocje kochały, nie doświadczając, a rozum kochał, nie rozumiejąc.
Tu może się nam wiele wyjaśnić, że jak idziemy już długo za Panem Bogiem, to my już nie mamy liczyć na to, co On nam da. My mamy po prostu kochać. Jakby tu już nie chodzi o dary. I Teresa powie, że my mamy wybierać dawcę dla Niego samego, a nie dawcę ze względu na dary. Co więcej, Teresa powie, że dary w tym mieszkaniu są bardzo smakowite. Nie znaczy, że Bóg nie przychodzi i nie obdarowuje. Tylko mam się definitywnie oddać Panu Bogu. Czyli wszystkie moje władze, i poznawcze, i emocjonalne, są ukierunkowane na to, żeby kochać w sposób bezinteresowny. Tak jak ukochał nas Bóg. I to jest to wzajemne obdarowywanie się pięknem. Że Bóg widzi w nas już wtedy to piękno. Pomimo jakiegoś naszego trudu, my widzimy coraz bardziej, jak piękni jesteśmy w Nim. I może o tych łaskach, darach, tych smakach czy momentach, jak to było mówione przez księdza Pawła, nie? Powiemy sobie jutro. Zobaczymy też nadzieję, że są dwie drogi i wcale to nie jest tak do końca, że te zaręczyny są takie przerażające, nie? Takie drastyczne. Bo to, z czym przychodzi Bóg, to do czego nas zaprasza, przewyższa o wiele to, co się rodzi w nas w ciele poprzez zmysły czy rozum.